Możesz zająć
Paliłem.
Leży.
Zajebiście, kurwa, już sobie skanuję.
Leży.
Cofnijmy teraz, chodź, chodź, chodź.
Słuchaj, fioletowy, bo ja odpuściłem B. Jest tu na radarze!
Polaka chciałem, sorry.
Flashuję tego shorta MTZ, poszedł.
MTZ, wyjeb się, to ja se zabiję.
Na turnieju mordo.
Agresywnie MTZ zagraj.
Dawaj.
Kurwo!
Biało. Luka może iść do prawej.
Ty głuchy jesteś, MTZ.
Co? Nie słyszałem, no taka napierdolanka to jest.
Dobra, chyba będzie weszło.
Kurwa, nie czy mi da skrócić, 4-0 się schowasz tam.
Nie, już skończyłem z GTA, bo nie dostałem awansu bestia. Od 3 tygodni, a tam Bazyl pierdolony się awansuje, tam co 2 dni ma awans. Niesprawiedliwość ogromna. Jak mnie nie przepraszam, to wypierdalam z policji. Nie, jak nie tego, no. Po prostu. Niedocenienie w ogóle. Zaka na służbie.
Mhm.
Miał nie iglować.
Kurwa! A dlaczego ja mam 60 herców?
Żartuję jeszcze raz.
Kurwa mać!
Co ty gadasz?
Na 60 nie widzisz różnicy?
No coś mi nie pasowało.
O kurwa.
Dobrze sobie radziłeś.
Dobrze, dobrze. To może też ma zmienione, no tego tak by wczoraj poszło.
Tak, normalnie.
Ty, no nie pierdol, że nie czułem różnicy, nie ma opcji, coś się pojebało.
Dobrze.
Ja idę, wchodzę do gry, ty. Zobaczyć, czy... Nie, to jest niemożliwe, że ja nie czułem różnicy. To jest do odcinki.
6 złotych. Da radę podpis Steam za 100 złotych?
Wiesz co, PJ, no... Za 100 złotych. Ciężko, ale może coś się da zrobić. Troszeczkę będę musiał nagiąć tam zasady i tak dalej. Nie chciałbym tak tutaj, wiesz... Tu ci ludzie poszkodowani, co za punkt. Nie wiem, no wyślij to złotych, zobaczymy. Pomyślmy, po prostu przekminimy temat, no zobaczymy, może 120, no. Wyślij, zobaczymy, no. Co się da zrobić. Cześć Kamyku, cześć Szyja, cześć User Loser. O, no dobra, to zwracam honor. No 20 minut temu się pytam, jaki deal odpalić. Natomiast fines... O, dziękuję Bartoszu, 20 miesiąców. Co kiedy? Kiedy finały lanowe?
Kiedy zamkniesz mordę?
Ty skur! Mordę. Już od dawna mam zamkniętą. Może sobie zagramy w wiecie, nie mam pojęcia. Dziękuję za 20 miesięcy, dziękuję. A, bo to jest headshot mod.
Które tam? O, nie zestraj się, kurwa. Strzela tym kanałem.
Miał tam przewagę, bo Digle pikowała, tylko Unlucky nie zabił.
Idźcie od tej gali, ja złapię tą drugą ze scoutem.
O kurwa.
Ja.
Nie, tam.
Dużo, no.
Idę pleców przejmę.
Kładę.
Ja mam zjebaną grę! Ludzie, widzicie to? Napierdalam mu po głowie!
Ale, o, nie miałem klikować, no dobra.
Trzeba mu zajebać tą masę.
Ja jadę już w chłopie, to jest kurwa tylko. Znaleźć w lasagne zapałkę, ktoś mi ładnie wjebać to, no ale co jak? Z lasagna w zapałce, a o morderstwo?